Cześć, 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 cześć moi drodzy, kontynuujemy, kontynuujemy sobie zgodnie z obietnicą Fall Guy. Obietnicy natomiast zmiany kadru nie było, intra też nie było, ale intro już jest, więc poleci. Spadam sobie Fall Guy. A moi drodzy, kontynuujemy sobie Fall Guy. Jak widzicie, troszkę przeszedłem, w ogóle to jest nie do wiary. Po tym jak przedtem włączyłem poprzedni, czyli wasz poniedziałkowy odcinek, to non-stop. Trzecia, czwarta, w ogóle non-stop plansza, non-stop jedna za drugą, trzecia, czwarta po prostu mi poszło. Dajcie spokój, nie wiem, wy po prostu jakiś fatum przynosicie. Natomiast ja przeniosłem swój telefon, jak widzicie, poszedłem w ogóle level też wyżej, przeniosłem swój telefon, ponieważ mam pewne podejrzenie, że może mnie wywala z gry z takiego powodu, że e, po prostu e, internet mi leci z komórki i komórka jest faktycznie te półtorej metra od pudła. Nie powinno tak być, bo przecież zgarniam internet z innego pokoju, ale może tu przy zbyt słabym necie wywala, więc dałem teraz centralnie nad komputer, zresztą no pół metra, mniej niż pół metra jest teraz do, do komputera, więc może teraz będzie mniej mniej wywalał. Pamiętajcie, że w poprzednim odcinku głównie przez to, że mnie wywalało, to, to ginąłem, traciłem żyćko. Ale jak już mi szło, to już mi szło dobrze, moi drodzy. Tak jak mówię, pograłem troszkę, szło mi bardzo dobrze, więc kurde, chyba muszę zacząć nagrywać to jakąś ukrytą kamerą po prostu, poza waszymi oczami, że po prostu ja was wyłączam a, i będzie, mówię, jak jakieś, wiecie, śmiechu warte czy inne, no to no, to, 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 to śmiechu warte, w sensie ukryta kamera, no wiecie o co chodzi, i prank i tak dalej. A, bo dziewczyna będzie mnie zza pleców, kurde, z niespodzianki nagrywała chyba, bo bez kitu. trzydziestu siedmiu tylko dzisiaj się dostaje, w sensie w tej rundzie yy, dzisiaj, bo później będzie, będzie więcej. Więc bardzo mała liczba, więc pamiętajcie, pięć, pięć mniej, pięć mniej tych stworków niż zawsze. Działaj, działaj, w sensie skakaj. Nie wywracajcie się, jak oni mnie denerwują! Dobrze. Oni mnie tu denerwują, bo kurde, ja się wywracam więcej od tych, kurde, pobratymców, chociaż nie wiem, czy ich można pobratymcami właśnie w takiej chwili nazwać, jak się o nich potykam. Ziomków, współzawodników, konkurencję po prostu. Się bardziej o nich krócej potykam niż, yy, niż o siebie. I oni mi sprawiają większą problematowość gry niż sam sobie tutaj stwarzam. I okej, i jedziemy. I jedziemy. Pełne koło, bo tu jest wtedy fajny rozpęd. I jedziemy i cyk, dobra. A, dzisiaj jesteśmy mimo wszystko, mam nadzieję, że z przodu. A, stawki. Znaczy, no widzę, że w miarę tak. No tu pamiętam, jak pierwszy raz nie widziałem, że trzeba podskoczyć. Krucy, weź tą piłkę. Nie, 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 weź się, weź. Dobra, weźcie te bale. Dobra, leci kolejna bala. Ale powinniśmy się bez problemu. Puść mnie! Nienawidzę po prostu, jak mnie tu zacząłem chytać. W ogóle to jest coraz częstszy trend widzę na tej grze, że po prostu takie trolle się, czy nie wiem jak to nazwać, pojawiają i chytają, kurde, żeby ktoś sobie dalej nie szedł. Nienawidzę takich trolli. To po prostu powinno być jakaś, że muzyczka wtedy leci, wiecie, no.
Przeszliśmy, przeszliśmy, moi drodzy, przeszliśmy bez problemu. Bez problemu. Było tam na końcu, jak mnie zaczął chytać, ale i tak byłem bezpieczny, jak widzieliście, sto pięćdziesiąt, moi drodzy. Więc jeżeli dzisiaj mnie nie będzie wywalać, to zobaczycie, jak tu porządzę. Jak tu porządzę, przynajmniej taki jest plan, nie, że porządzę. Slime Climb, moi drodzy, Slime Climb. Nienawidzę Slime Climbu właśnie przez przeciwników. Więc kurde, gra chyba ma algorytm, który słucha, czego ty nienawidzisz. Ponieważ to właśnie główny problem jest nie tyle, że mi nie idzie, tylko przez to, że tu się tyle tych minionów, czy nie wiem jak je nazwać, wala, przewraca i, i po prostu yy, bardziej się potykam o nich yy, i przez to nie idzie. No ale okej, lecimy, lecimy, lecimy. Zobaczymy, jak pójdzie dzisiaj. O, widzicie, już się robi tłoczno, już mnie prawie krucji zrzucili. Nie, dobra, no to taka była moja wina. Eee, dobra, i lecimy. Stój, nie, no właśnie o tym mówię! Przez tych baranów! Dobra, mam się nie denerwować. Przez właśnie takie zachowanie wpadłem, bo gdybym ja tu leciał sam, ja zaczynałem wracać, ale oni mnie przyblokowali, jeszcze mnie pchnęli jakby w tamtą stronę. Jeju, jeju, najgorzej, no najgorzej, moi drodzy. I przegrałem w totalnie najgłupszy, jaki można było tu, beznadziejny sposób. Dobra, moi drodzy, no ale jedziemy dalej, jedziemy dalej. W tym, w tym trzynastym mamy tutaj do odblokowania gadki. A co będzie w ogóle dalej? Po gadkach będzie tysiąc pięćset kudosów, więc fajnie, coś sobie fajnego kupimy. A piętnaście dni do końca. My jesteśmy przy trzynastym. E, przy trzynastym na ile? Na trzydzieści to było? Więcej. Uuuu, na czterdzieści aż, aż na czterdzieści. Kurde, jak ja bym chciał mieć te kotwice. O, jak wiecie, uwielbiam klimat piracki, ale chciałbym mieć te kotwice. trzydziesty dziewiąty poziom, więc byłoby fajnie mm, dojechać. Czy mam coś jeszcze po drodze? Kurczak, śmieszny, prawie jak Tomek, spaczaj to. Ta farba też spoko. Mm, Hostrój hot doga ok. Mm, tak to nie ma nic, moi drodzy. Dopiero trzydziesty dziewiąty jest spoko. No dobra, czy dojdziemy do trzydziestego dziewiątego? Nie wiem, ale bardzo, bardzo, bardzo bym chciał. Pytanie, wiecie, bo to się pewnie kiedyś pojawi do kupienia. Pytanie, czy za korony, czy za, mm, za kudosy, czy za prawdziwą, żywą gotówkę. Bo prawdziwej, żywej gotówki raczej nie wydam. Chociaż jakby mnie dwa złote, <laughs> i tak się zaczyna, i tak się właśnie zaczyna. Gdyby mnie dwa złote taka skórka kosztowała, może bym się skusił, ale, ale tak się właśnie, moi drodzy, zaczyna. Pomimo tego, że grę kupiłem w pełnej regularnej cenie, bo jej jeszcze jakoś specjalnie na promocji nie ma, no i kupiłem ją w miarę przy premierze. Pamiętajcie, że jeśli szukacie gry w fajnych promocjach, to prowadzę sklep z kluczami na Allegro. Możecie wpadać, link macie w opisie. Gry nie tylko Lego, ale też troszkę innych gierek jest do kupienia. W ogóle teraz widzę, że pięknie mój syf widzicie tam w tym lusterku, co jest za mną, no ale tego nie ominiemy. Próbujemy, żeby ten internet tu dobrze hulał. Nie wiem, czemu światło skacze, kompletnie nie wiem. Nie powinno skakać teraz światło, że w sensie raz jest jaśniej, raz jest ciemniej. Nie powinno skakać, a, a, a chyba skacze. Mm, dobra, ojej, ojej. Ta plansza nie jest zła, ale lubi sfrustrować, szczególnie swą końcówką. Um, dobra, trudno. Taka, taką nam los dał. Więc mamy mały wybór.
Też do tego kadru się tak nie przyzwyczajajcie, bo go chyba tylko na Fall Guy'a będziemy dawali, ale normalnie będę z lewej strony biurka dalej dla was nadawał. Dobra, pierwszy przeskok, drugi przeskok. No co jest? No i mi chycił jakiś baran! I kurde, już tylnia stawka. Krucji. Tu ostatnio w ogóle bardzo fajnie skoczyłem, cyk, cyk. Nie! Dobra, parcie przerzuciło mnie przez płot, okej, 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 dobra. W ogóle tutaj, wiecie, dużo takich pewnie haków jest, nie? Że tutaj trzeba gdzieś skoczyć, tu się trzeba gdzieś odbić, przelecieć i, i, i więc na przykład, że się opłaca rzucać pod jakieś tam przeszkody. Przypuszczam, że jest dużo takich miejsc tutaj. Nie bez powodu też te barany mi się tam lecą naprzód, bo widzicie, jaka jakaś część z nich mimo wszystko zostaje tu na planszy. A jeżeli nie, to nóż uda się doskoczyć do yy, właśnie tego, nie? Uda się przeskoczyć mega dużo naprzód, tak jak ja teraz! <laughs> I pewnie takich jest dużo tutaj. A wy się tam bijcie, patrzcie! Aj, nie, nie, nie dziesiątka, ale też wysoko. Eee, właśnie barany chytają. Zobaczcie, że mówię barana, że są tak zdenerwowany. I remontem moim, który mi nie idzie, jak wiecie. I, i, i w ogóle, kurde, gramy. Też nie można się denerwować i nie można innych, pamiętajcie, od baranów wyzywać. Ale czasem się tak zachowują. No patrzcie, no i stoją i czekają, żeby ludzi chytać za kupry. No co za goście po prostu, co za goście. No dobra, no na szczęście nie mieliśmy problemu z chytakami, byliśmy wysoko. W pierwszej w top dwadzieścia dostaniemy. Jest top pięćdziesiąt, niestety tylko top pięćdziesiąt. Top dwadzieścia to tak, trzeba być w pierwszej dziesiątce. Nigdy natomiast chyba nie byłem drugi ani trzeci. Pytanie, czy bycie drugim czy trzecim jest jakiś bonus. Jeżeli byliście, to mi napiszcie. Drudzy albo trzeci. Dość mało, siedem ziomków odpadło? cztery, siedem dokładnie. osiem, osiem ziomków odpadło. Nie. Już się nie dowiem. dziewięć chyba, chyba dokładnie było dziewięć. No nieważne, wy sobie możecie spauzować i, i cofnąć, zobaczyć. Ja już tego zrobić nie mogę. Uh, ojej, dobra, to nie jest złe, to mi zazwyczaj idzie dobrze, ale tu takie dwie bramy na końcu są tak frustrujące, że hej. piętnaście dni do końca sezonu, czyli po tym tygodniu zostanie dziesięć, w przyszłym, no moi drodzy, za dwa tygodnie będzie drugi sezon. Oczywiście wam to będę pokazywał. Zobaczymy, do kiedy gra będzie rozwijana. Jak widzicie, nie zawładnęła, bo wiele osób się bało, że gra zawładnie moim kanałem i w ogóle to jest koniec gier Lego i w ogóle, jak widzicie, nie, bo w zeszłym tygodniu było więcej gier Lego niż, niż zwykłych. W tym tygodniu to jest... Aj, dobra, udało się. W tym tygodniu to będzie troszkę też inaczej. A, mianowicie dlatego, że... Nie, ty bolcu głupi! Dobra, udało się, ale tu mi przerzuciło śmiesznie. Eee, więc tu będzie troszkę inaczej. Pięknie lecimy, pięknie lecimy, moi drodzy. Patrzcie, jak wysoko jestem. Póki co. Dobra, właśnie się kapłem, że chyba wykrakałem. Nie! Dobra, no i właśnie niestety duża, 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 duża strata. Eee, Aaaa, czemu do tej bramy skoczyłem? Co ty, klocko grał? Ogarnij ty się. Patrzcie, ile ich już tam jest. Dobrze, no, dobrze, dobrze. Mamy, mamy. Ma... Co?
Się starałeś, lecz z gry wyleciałeś. Hehehe.
Na linii mety, kurde, jeden mnie wyprzedził. Nie, nie, nie wierzę, nie wierzę, ej. Kurde, ale głupio. Ja pierdzielę, dobra, odpadłem. Ależ jedna lokata w lewo, ten jeden głupi spadek, no. Jeden głupi spadek za daleko, moi drodzy. Jeden głupi spadek za daleko. Mm, albo za mało. No, nieważne. Dobra, gramy oczywiście dalej. Więc pytanie, moi drodzy, wielu z was się bało, że koniec gier Lego, że to zwiastunek końca w ogóle i tak dalej. Zresztą tylko nie było więcej gier Lego niż tych. W tym tygodniu będzie e, trzy do trzech, więc remis, ale na pewno widzicie, do końca gier Lego mamy daleko. Bo nawet mówię, w najgorszym sytuacji będzie... Był chyba jeden tydzień tu, że było więcej zwykłych niż Lego, ale to też było dlatego, że pokończyłem Hobbita a, i tak dalej i tam, tam kończyłem, dokończałem, no. Natomiast teraz wracamy w miarę do norm i będę się starał raczej tych statystyk nie zaburzać, czyli jednak by to było minimum pół na pół. A jeżeli będzie przewaga, to raczej Lego. Oczywiście pewnie będą tygodnie, że będzie jakieś lekkie odstępstwo, ale że nie będzie to raczej taką normą, że tutaj gry Lego teraz będą tylko gościnnie. Raczej, raczej, raczej nie. Cały czas jesteśmy Klockograu i naszym trzonem jest Kloc. I to jest hasło za dzisiejsze serduszko. Dobrze, że trzonem jest Kloc. Albo inaczej, żeby to nie brzmiało podejrzanie. Dobrze, że trzonem tego kanału jest, albo zostaje Kloc. No nieważne, musi być słowo trzon i kloc. I niech padną te dwa słowa w komentarzu. Dobrze, że trzonem tego kanału dalej jest Kloc. Cokolwiek takiego. Samo trzon, kloc będzie wyglądało dziwnie, więc postarajcie się jakoś ubarwić. Ale muszą być dwa słowa. Trzon i kloc. Trzon chyba przez R Z, ale sobie sprawdźcie. W ogóle tutaj mm, nawet te plansze mają lekkie urozmaicenia, moi drodzy. Bo na przykład widzicie, teraz takie bimbały się tam pojawiły. A, więc fajnie, że nawet już teraz tutaj, bo oczywiście twórcy może do tego będą pracować, bla bla bla. E, zobacz, wierzę oczywiście w to. Natomiast y, zobaczymy, jak to, jak, jak to faktycznie będzie w rzeczywistości. Natomiast, y, tak jak mówię, tutaj fajnie, że twórcy już nawet... No dawaj, dawaj, póki otwarte! Ej, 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 otwórz to! Otwórz to, zanim mnie to pacnie! Dobra. Ajajaj, moi drodzy, ajajaj. Tu, tu by nie warto było wpa- spaść! Krucy! Aj, co ja zrobiłem? Rzuciłem się na tą balę, kurde, gdzie właśnie powinienem jej uniknąć. Tu tak, czasem są kręciołki, czasem są spychałki. Eee, idźcie, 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 dawaj, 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 to co jest? Kurde, co tam się dzieje? Czemu ja nie mogę biec? Dobra, udało się, moi drodzy. trzydziesty siódmy, więc na styk. Ej, nie wiem, co się dzieje. Naprawdę, jak wy patrzycie, idzie mi znacznie gorzej w tą grę. I ostatnio o tym myślałem i może jest coś w tym, że nie wiem, że gadam tutaj za dużo, skupiam się na rozmowie z wami zamiast na grze. Bo jak nie gadam, gram sobie prywatnie, naprawdę idzie mi znacznie lepiej. No ale jesteśmy na YouTubie, tu nie mogę do was nie gadać, bo wiecie, słaby byłby gameplay, gdybym tak grał.
Ale może spróbujemy sobie tak następny odcinek zrobić, co? Co o tym sądzicie? Niemy odcinek, kurde, z Fall Guy'a. W sensie niemy, no coś tam będę mówił, ale raczej w przerwach, ale na samą rozgrywkę raczej będę, wiecie. To jest głupie, bo tutaj trzeba grać dwoma rękami, znaczy zawsze trzeba grać dwoma rękami, natomiast drugą zawsze się można wspomagać myszką. A tutaj raczej jest to ciężkie, bo jednym przyciskiem musimy trzymać control, a alt, a żeby trzymać jajo, a, a spacją musimy skakać. Więc tu jest, kurde, to beznadziejne. Dawać mnie jajo! No, co jest? Co jest? Czemu nie chcesz jaja? Bier te jaja! No bier to jajo! Dobra. I teraz idziemy kraść, moi drodzy. I teraz idziemy kraść. A dobra, ty jesteś swój. Kurde, ile mamy? piętnaście, to przegrywamy. No co się dzieje w ogóle? Czemu gra zaczęła się ciąć? Kraść te jaja, ziomki. Puść mnie! Wyskakuj stąd! Co jest? Masz to jajo? Czemu trzymasz ręce, jak nie masz jaja? W ogóle czemu gra się zaczęła przecinać? Ej! Dobra, żółci są w ogóle zdruzgotani. E, cztery jaja. Co tam się u nich dzieje? Strasznie mi się zaczęło przyciąć i przycinać gra. Ej! Nie, nie, nie idzie grać w ogóle, moi drodzy. Co jest? Dobra, olać was, olać was, dobra, spadam, nie kradnę wam tych jaj, dobra. Jedno jajo mają żółci, co tu się dzieje? Dobra, bronimy naszych jaj, tak? I okej, trzydzieści sekund musimy bronić naszych jaj i, i jest okej wtedy, nie? Kurde, ażem pobronił. Ej, tnie się tak, że się, moi drodzy, nie da grać w ogóle. Nie wiem, co się, nie wiem, czy wam też się tak będzie cięło, pewnie tak. Dobra, dwadzieścia sekund do końca wytrzymajmy i, i nie jesteśmy pierwsi, trudno. Ej, ej, oddawaj złote jajo. W ogóle złote jajo pewnie jakoś lepiej spremiowane, nie? Dobrze, odebraliśmy mu to jajo. Aj, to właśnie tam jajo ucieka, ej! Trzy sekundy do końca, puść to jajo! Co się tak zacięło? Nie wiem, strasznie zaczęła się ciąć ta gra, moi drodzy. W ogóle pół tej rozgrywki nie mogłem grać. Czemu albo mnie wywala, albo się tnie, albo nie wiem. Na szczęście miałem dobrą drużynę, jak widzieliście, rzucić. Co tam się musiało dziać? I jak oni zostali zmiażdżeni, to hej! Po prostu legenda jakaś. Jak Brazylia z Niemcami, kurde, w dwa tysiące szesnastym? Tak chyba. Nie. Nie, czternastym. Tak, jak Brazylia w dwa tysiące czternastym z Niemcami, osiem jeden, nie? Ten jeden to po prostu dali już, bo szli do szatni. Ciekawe, ilu z was pamięta. Ojej, tej tak, to jest głupie. Ale raz ja tu, kurde, prywatnie straciłem na sekundę przed końcem ten ogon. To po prostu legenda, nie? A, strasznie. Tym bardziej jak się biega pomiędzy tymi mostami, nagle ktoś ci wyskakuje, ty nie widzisz. Nie wiem, jakim cudem oni mnie tam widzą. E, dobra, mamy ogon, więc ty, tyli przewagi. Co jest? Ej, tnie mi się gra.
Co? Dawaj mi ten... Gdzie on mnie zwiał z tym ogonem? Rumcajs! Kurde! Tu by się opłacało komuś naprawdę w ostatnich sekundach ten ogon wziąć. Yy. No i mam pięćdziesiąt osiem sekund do końca, no właśnie. Kurde, no właśnie, tu trzeba się rzucać, skakać. czterdzieści sekund do końca. Trochę, trochę wcześniej, trochę wcześniej, trochę wcześniej. Nie! Buchnął mi! Ty baranie, ty! Kurde, i trzydzieści sekund do końca nie mam ogona. Nie widzę typa. Aha, jeszcze wbiegłem w coś. Dobra, dwanaście sekund do końca. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć... Nie, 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 odwalicie od mojego ogona! Odwalcie się od mojego ogona, dawać kur... Krótki, dobrze! Ha! Mamy finał, mamy finał, moi drodzy. Mój kurzy ogon. To chciałem powiedzieć, jak mówiłem ku. <laughs> Oczywiście. To nie jest kurzy, bobrzy, nieważne, moi drodzy, piąta runda. I ja tak gram zawsze, jak was nie ma ze mną. Serio. trzynaście doszło do finału i moi drodzy, teraz wielki finał, wielkie biegnięcie, wielka szansa na wygraną. Prawie jestem już wygrany. Jestem prawie wygrany. Fruit Chute. Czy to jest w ogóle... Nie, czekajcie, która to jest level? Nie, to jeszcze nie jest finałowy. To jeszcze nie jest finałowy. No cóż, no cóż, moi drodzy, no cóż. A, dobra, trudno, to nie jest finałowy, ale oczywiście e, walczymy, walczymy, walczymy. Ojej, to jest to głupie takie, w sensie to jest krótkie, ale yy, no, no też mało osób już przechodzi, nie? Siedmiu tylko, ilu nas jest? Trzynastu. Wstawaj! Źle się zaczyna, natomiast yy, na szczęście każdemu idzie źle. Yy, ojej, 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 weźcie tego banana. Mhm. Tu się owocki odbijają. Tu jest duża niestety też losowość. Nie! Widziałem to. Powinienem był to przewidzieć i powinienem był to pominąć. Krucji, dawać, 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 dawać. W sensie, nie wstawaj ty, Rumcajs! Kurde. Ajajaj, no niestety, nie uda się, moi drodzy, nie ma szans. Jest już trzech. A, jeszcze nie!
Nie! Jeszcze spadłem! Super! Moi drodzy, na starcie. Na starcie, po prostu skończyłem na starcie. Ale szło tak dobrze. Szło tak dobrze, moi drodzy. Oj, oj, oj. I kto odpadł? Aha, nas trzech tylko odpadło. Czterech, dobra. Czterech nas odpadło. Dobra, zostało siedem faktycznie. No przykro mi, moi drodzy, przykro mi, odpadłem. A no cóż, yy, trochę punkcików. Czwarta runda się udała, bo tak, bo z pięć przecież, nie? A, nie, no kończymy, moi drodzy, zobaczcie. Trochę nastykałem tych punktów. Pół tego paska sobie uzupełniliśmy. Eee, trzon kloc, pamiętajcie. Eee, no cóż, ja sobie teraz was wyłączam, idę sobie dalej pograć trochę prywatnie, no stykam sobie trochę punktów. Bardzo fajnie byłoby dojść do tej trzydziestki dziewiątki, ale boję się, że też przez ten remont u mnie w mieszkaniu nie mam na tyle czasu. A i gra jest oczywiście super, ale nie na tyle fantastiko, by w nią ciupać nie wiadomo ile. No ale zobaczymy, może faktycznie codziennie po te piętnaście dwadzieścia minut, przy założeniu, że będę dochodził daleko, wystarczy. Byłoby naprawdę miło, bo kupić chyba... Szkoda, że ten sklep działa w ten sposób, w ogóle taki sposób uzależniający trochę nas od siebie, bo wiecie, tu trzeba wchodzić codziennie i patrzeć, na przykład ja muszę za godzinę wejść, chociaż już dzisiaj nie zamierzam grać, ale za godzinę muszę wejść i zobaczyć na przykład, co będzie nowego, bo inaczej to mi znowu za jakiś czas minie i stracę to i już tego nie kupię. trzydzieści siedem minut. Tu widzimy, ale za trzy serduszka. W ogóle co, za co serduszka mam? Za co mam serduszka? To jest moje pytanie. Za co? Aha, za zwycięstwa są serduszka? Co ty mówisz? To przecież ja w życiu tego nie kupię za serduszka. W sensie za gwiazdki, za gwiazdki. Korony, pff. Także, moi drodzy, sklep jest troszkę uzależniający od siebie. Eee, sprytnie, sprytnie bym powiedział twórcy. Ma nas od siebie uzależnić, yy, no i przypuszczam, że to robi. Jak jest sama prosta gra, z tą muzyczką jakże uzależniającą. Eee, no cóż, ta gra więc chce, chce nas od siebie uzależnić. Ta gra chce się jakby, by się karmić naszym wolnym czasem. Odwrotnie, nieważne. Dzięki, że byliście dzisiaj. Mam nadzieję, że subskrypcja jest zostawiona wraz z dzwoneczkiem, byście przyszłych odcinków nie przegapiali. Czy gry Fall Guy, czy gry jakiekolwiek Lego, czy innych Mario, które tu gram. Nie wiem, może już nie gram Mario, może nie, nie przeszedłem Mario, bo Mario będzie jutro dopiero pierwszy raz w tym tygodniu. A, więc nie wiem, moi drodzy, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dzięki, że dzisiaj byliście ze mną oczywiście. Mam nadzieję, że widzimy się wkrótce w kolejnych. Bye!